Witam, z tej strony Wędkarstwo Małopolskie i dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jaką sobie wędkę kupiłem. Jest to wędka spinning firmy Jackson. Tu pisze nawet spinning. O, nie wiem, czy będzie widać. Kręcę może tak. Spinning firma Jackson. 40 gramów wyrzutu, to jest ciężar wyrzutu. Już założona blacha. Się błyszczy. Stalka. Długość stalki 15 cm. Żyłka do 7 kg. Jak w miarę, dziesiątkę bym uciągnął, mi się tak wydaje. Kołowrotek stary, to po starej jeszcze spinningówce, która się złamała. I tak, no to by było na tyle. W następnym odcinku chciałbym Wam pokazać, czy jakich wędek używam zazwyczaj, jak jadę na ryby. No, to w takim razie cześć.